Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, nowa fryzura już jest. Możecie w komentarzu napisać, czy lepiej mi było w rudym, czy w obecnej fryzurze. Jakbym ja miał oceniać, to ta mi bardziej pasuje. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak dla was. Napiszcie w komentarzu.
I wanna turn the whole thing upside down.
<laughs> Boże. I coś takiego na pierwszy strzał? No widoki musiał mieć niesamowite, naprawdę. Jak było widać zresztą po reakcji, tak?
Happy birthday to you, to you.
Okej. <laughs> Nie wiem, dziwne, bardzo dziwne coś takiego, nie, nie wiem, ale happy birthday to you to się zgadza. To dla wszystkich osób, które dzisiaj mają urodziny. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości, radości i bądźcie zawsze uśmiechnięci. Tego wam życzę, ale przede wszystkim, jak to trzeba standardowo powiedzieć, zdrówka. Tak? Zdrówko jest najważniejsze, pamiętajcie. Aha. <laughs> What the fuck? O nie! Ej, naprawdę? <laughs> Nie. Tego się nigdy nie spodziewałem. Ale tak wyrąbali ziomka, że musiał za wszystko zapłacić. No nieźle. No ale popatrzcie się, bez sensu, bo tu pół kawy, tu cała, no to tak naprawdę wszyscy stratni. Glamu i brunetki!
Mnie nie ważno.
No ja wiem, może się to podobać, no ale czemu to trwa kurde piętnaście sekund, jak ja mam smyra? Wystarczyło trzy sekundy, żeby pokazać, jak to wygląda. Czemu to ma piętnaście sekund i kadru nie zmieniam? Bez sensu, jedziemy dalej. Man! Ale... Bohater! Niesamowite! To znowu się powtarza, ile to jest bohaterów na tym Instagramie, to jest szok.
You know what the fuck going on? Hey, hold up, take a moment, count my guap, count my guap.
<laughs> Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak? No jednak ja tutaj często gram w C S A, no i rozumiem tutaj wybryk kolegi. Czy jest to dobry ruch? Nie wiem, to się okaże po tym, jak później po skończonym graniu zobaczy swoją listę, ile wygrał, ile przegrał, to wtedy to oceni, czy się opłacało, czy nie. Jeśli same zwycięstwo, to wiadomo, że się opłacało. Jeśli nie, no to trzeba byłoby tu rozważyć już tą sytuację, bo jednak mógł wybrać yy, siedem dziewczyn w swoim łóżku. <laughs>
Somebody once told me the world is gonna.
No i zajebiste, fajne.
<laughs> Jest pomysł, jest. No ale nie ma co z góry zarzucać, że jesteś tutaj yy, przegrywem, tak? Ja myślę, że na ten moment już znalazł swoją drugą połówkę i stworzyli tutaj przepiękny napis Love przy zachodzie czy to wschodzie słońca. To jest niesamowite. Hop, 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 hop. Wam też niech towarzyszy dobry humorek. A już wcześniej składałem życzenia osobom, które mają dzisiaj urodziny, ale teraz dla wszystkich. Dużo uśmiechu wam życzę. Dzisiaj akurat się składa, bo nagrywamy to we wtorek i odcinek jest we wtorek. Przecież to jest niesamowite. Smacznej kawusi, pysznego serniczka. Buziak dla was, dałbym wam babcinego, no ale dosmyram cały obiektyw, a to nie pasuje może, co? O! Tego nie będą razem, to naprawdę.
Chega de internet por hoje, acabou.
Gość coś po góralsku powiedział, nie wiem.
Eh!
<laughs> Co?
Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est c'est un autre jour.
<laughs> O kurde. <laughs> O nie wierzę.
Eh, aujourd'hui.
Na pewno, na pewno. Przecież tu widać przed tym, że już są wyprostowane. Nie próbujcie tego w domu, bo może być naprawdę źle.
Uj. Ale się rozniosło.
Ej! <laughs> No, no tak, to wiadomo, że ta zabawa miała się tak potoczyć. No, normalna sprawa. O! Na ostatnim odcinku też mieliśmy podobne nagranie, nawet z tą samą muzyką, także to jest niesamowite. I zarobiście tańczy w ogóle zioma. <laughs> I ta muzyka w ogóle jest taka pocieszna, że jak się słyszy, kurde, po pierwszej nutce, to już człowiek się uśmiechnie.
Oh baby, pende euro, please.
Siema.
Baby money. Money, please. Oh, problem. No, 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 no.
<laughs>
A, okej.
Oh baby.
Jak tak można, że ona rękę wyciąga? No przecież ona by mu tą rękę włożyła do portfela i by mu wszystko wzięła. Tak spokojnie. Strasznie tutaj łapczywe zagranie. Nie wolno, nie wolno tak. Na spokojnie. Ale geje. O!
<laughs> Nie. Co to jest? W ogóle gdzieś to widziałem, ale że normalnie są Ubery, gdzie nie ma kierowcy i normalnie cię, cię to zawozi z punktu A do punktu B. Nie wiem dokładnie, w której części Europy to się znajduje, bo to chyba w Europie jest. Chociaż może to nie być, kurde, w Europie, tylko w Ameryce. Nie wiem, jeśli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, ale naprawdę popatrzcie się, jak technologia się pcha do przodu, przecież my niedługo będziemy, nie wiem, się teleportować. Chyba trafiliśmy na taki idealny moment na przełomie powstawania niesamowitej technologii. Moje pokolenie bardzo dużo przeżyło. Kurde, z takich telefonów na przycisk, na dotykowe, samochody elektryczne, o i, i dużo więcej. <laughs> No nie. <laughs> To już jest chore. Jaki jest problem w tym, że spadła jej torebka i że się chciał pomóc po prostu podnieść? I jakby mi taką jazdę zrobiła, to byśmy pojechali, ale osobno do domu. <laughs> Ale wajbuje tam, do, dobrze, dobrze, dobrze to chodzi. Widać, że się wciągnął w tą muzyczkę. <laughs>
Y no estás en mis sueños, soy adicto de tus gestos. Viejas conversaciones de amor son lo único que veo. Sal de mi mente, ven a verme. Muero por leerte, muero por leerte. Sal de mi mente, ven a
Kurde, jak się zastanawia tak długo, no to trzeba było od razu iść. Wtedy by se usiadł koło swojej koleżanki. Może by to była ta jedyna miłość. Kto pierwszy, ten lepszy, jak to się mówi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't
Eee, Ej, zajebiste. <laughs> Ja bym mu to tak przerobił, dodał jakieś kolorki, fajne cienie, że mogłoby to wyglądać naprawdę atrakcyjnie. <laughs> Eee! No to ładnie.
Buenas noches, bro. Buenas noches, hermano.
Amor!
¿Qué? ¡Ay!
¿Qué hace?
Buenas noches, bro. Buenas noches, hermano.
Amor!
¿Qué? ¡Ay!
¿Qué hace?
Buenas noches, bro.
No kurde, śniło mu się coś w nocy, no i przez przypadek się zdupcył, że tak powiem, z łóżka, no i, i tutaj wpadł w skrzydła kolegi. <laughs> No i co poradzić, no. No tam koleżanka zanurkowała, no bo troszeczkę za bardzo się popiło. There's two types of drunk. No, no to, to się wszystko zgadza. Fajny piesek w ogóle. No ja zwróciłem uwagę akurat na tego pieska, bardzo fajny. Coś tam jeszcze w mordce ma. Pozdrawiam cię. A, to jeszcze dziewczyny były. O tak.
What are you doing? Are you serious?
Ja tego typu ojcem będę, że wrestling to musi być. Jak byłem młodszy, to w wrestling wierzyłem, dopiero później. Moje wszystkie marzenia, że wrestling jest prawdziwy, poszły z gruzem, że tak powiem. Tak naprawdę po tym straciłem jakąkolwiek chęć oglądania tego dalej. O, ale bohater, ty! No. No ale zawsze może kolegę uratować i też się jakoś dogadają. It's come true. You. Ale se fajnie, tynio.
Zrobić, no niestety, nieraz i się przygra. Dzięki za dziesięć lodzików. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Pani pozdrownica, pozdrawiam, pozdrawiam Jakuba, pewnie, że wszystkich was tu pozdrawiam.
Eee. Eee. Kurde, mój były klub. Grało się za młodziaka. O nie, to się źle skończy. O nie. To się źle skończy. I dobrze, że jeszcze zahamowało, ale <laughs> myślałem, że tutaj pójdzie tak z procy.
Nie wiem, już mam wrażenie, że teraz wszystko w tym kierunku będzie <laughs> zmierzać. O! Ja bym nie skorzystał z tych pomysłów. Jeśli ktoś chce skorzystać, to zapraszam serdecznie. U płci męskiej raczej nie polecam, bo to się źle skończy. Znaczy, skończyć się może dobrze, ale nie wiem, jaki odbiór będzie. <laughs> Let's go, tak jest. On dalej tam świętuje. Tak mi się wydaje. Ah.
Ale wysportowany chłopak i tak super biega.
Zaraz się zesram.
<laughs>
Ale wysportowany chłopak i tak super biega.
W takim momencie technika jest najlepsza. W sensie podczas jak się, wiecie, chce się dwuje, to technika biegu jest idealna, perfekcyjna, nie ma się do czego przyczepić. I tutaj się nie dziwię, że pani tak zareagowała.
Hi. <clears throat> Hi. <clears throat> Shit. Awkward ke apa? Hello.
Zgaśnie mu. <laughs> Jeszcze to hej!
Hi. <clears throat> Hi.
<laughs> O kurde, nie, nie! Ej, to wyglądało jak naprawdę mu tak przydupił. Co jest? Tak zwany kawalerski wieczór.
Hmm.
Wow.
<laughs>
¿Todo está mucho, hermano? Sí, sí, ya va, ya va, ya va. Ay.
Potrzebuję namiarów tam. Naprawdę widać, że tutaj fachowa dłoń. Eee, jak ja to uwielbiam. Rolki to jest mistrzostwo świata.
Dobra, Ola, podaj trzy losowe słowa.
Auto, komórka, kapcie.
O, o. Jadę sobie autem i kliknę coś komórkę. O. A na nogach mam kapcie.
O.
O.
Wow, man! Dobra, dobra, dobra. O, o, o. Dobra, dobra, dobra. Ale ładnie poleciał. Niesamowity zasób słów, niesamowite rymy. Wręcz bym powiedział kwintesencja prawdziwego polskiego freestylu. No i po ptokach. Wzruszające. To jest taki standard. Może niekoniecznie do kelnera, ale wokół swoich najbliższych to zawsze działa i wiadomo, o co chodzi. Nie trzeba dużo się wysilać, wystarczy proste kiwnięcie głową i każdy wie, o co chodzi.
Não, não é só sua pepeca que tem mel, não é.
No to te dziewczyny to pewnie też się nazywają Marko i, i nie wiem, jakiś tam jeszcze Adam.
Bisa buka mulut? Oh.
<laughs> Nie. <laughs> No profeska!
Okay, you better go first.
Oh, hell yeah. One, two, three, four.
Okay, you better.
Ostatnio słyszałem o, o, o tej nowej gierce. Spoko się w to gra. Jeśli nie graliście, to sprawdźcie sobie.
Nice guys or bad boys?
Bad boys.
Why?
They're more fun.
Is this guy a bad boy?
He's bad in bed.
Nice guys or bad boys?
O! Hop, tup, hop.
Буйно голова.
O.
А с одной головы вся седина, весь прах и пух, все с одного ребра и одна.
Mano, essa duas camisas real, rapaz, vinte reais. Não, sai fora, isso aqui é um Mac, pai.
Não, Oxi, melhor não é. Você não.
cinquenta e seis reais só isso aqui de fralda.
É, ainda tem o lenço umedecido, né?
Deus me livre, bora, bora, bora.
Doido, é. Mano, essa aqui camisas.
duas
Ja kiedy staram się, aby mojemu chłopakowi nie było zimno. Ajajaj. Oła!
Sir, I'm I'm no doctor, but that's not his ankle.
O nie.
Sir, I'm I'm no
No ale starał się, mu nie zauważył, bo to tak szybko się zadziało, że po prostu myślał, że spadł na cztery literki. Każdy jak wysyła jakiś śmieszny, krótki filmik do znajomych, no to wy myślicie, że oni hmm, coś się tam zaśmieją, odpiszą ci X D albo hahaha. Ale tak naprawdę nie. W większości procentów, jest to w dziewięćdziesięciu procentach, są właśnie tego typu reakcje. Jest to potwierdzone przez wszelakie badania. Działamy o tym od dziewięćdziesiątego piątego roku do szóstego października.